Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne. Wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowany ludu mój, ludu mego najświętszego serca. Błogosławię was wiarą, błogosławię was nadzieją, błogosławię was miłością. Żyjecie w czasie duchowej wojny, wojny między dobrem a złem, wojny o duszę, o wasze dusze. Jesteście częścią ludzkości i historii zbawienia. Dlatego musicie być świadomi tego momentu kulminacyjnego, w którym obecnie żyjecie. I nie możecie pozwolić przejść niezauważenie duchowej przemianie, która musi dominować w tej chwili. Bądźcie świadomymi cudu miłości mej rzeczywistej obecności w pokarmie eucharystycznym oraz w moim ludzie, który ochraniam. Niektóre z moich dzieci posiadają wielkie zdolności intelektualne, ale nie walczą przeciwko swojemu osobistemu ego, by zmienić się w osoby pełne wiary, dobroci, pogody ducha, pociechy i miłości miłosiernej względem bliźniego, które to cnoty są tak konieczne w tym kluczowym momencie, w którym się znajdujecie. Pogoda utrzymuje swoją zmienność i intensywne działanie w każdej porze roku, co doprowadzi do bardziej okrutnej zimy. Módlcie się, dzieci. Módlcie się za Rosję, Stany Zjednoczone, Ukrainę i Chiny. Módlcie się, dzieci. Módlcie się za Indię. Cierpią z powodu sił przyrody. Módlcie się, dzieci. Módlcie się. Narzędzie zagłady hamują ludzkość. Módlcie się, dzieci. Módlcie się. Wulkany zwiększają swoją aktywność. Módlcie się, dzieci. Módlcie się. Ameryka Łacińska cierpi. Boleje z tego powodu. Brońcie wiary. Módlcie się sercem. Ludu mój, umiłowany ludu mój, zaskoczy was nagły atak użycia broni atomowej, co sprawi, że Wprowadzę w czyn moją sprawiedliwość. Nie pozwolę człowiekowi zniszczyć samego siebie, ani zniszczyć dzieła stworzenia. Obudźcie się, nie śpijcie. Obudźcie się, dzieci moje. Moja Najświętsza Matka zachowuje was w swoim niepokalanym sercu. Ta matka, która kocha swoje dzieci, daje wam swoją siłę i ochronę. Ludu mój, wiara, wiara, wiara. Jestem wciąż z wami, wyzwalając was od zła. Musicie mi na to zezwolić. Proście o to z wiarą. Módlcie się. Mój lud musi się wstawiać za ludzkością. Moja miłość utrzymuje się w każdym z was. Ochraniam was. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz. Bracia, nasz Pan daje nam bardzo ważne orędzie. Wzywa nas do całkowitej zmiany życia, do bycia pełnymi współczucia, miłosierdzia, miłości. Rozumiejąc, że czasami to my sami wywołujemy problemy przez to, że się nie zmieniamy na lepsze, że nie patrzymy w głąb siebie, utrzymując oporny charakter. Na przykład duchowa arogancja, nieprzebaczenie, zazdrość, wyniosłość, narzucanie swojej woli oraz inne, głęboko zakorzenione w nas wady, które nosimy w swoim wnętrzu i nie pozbywamy się ich. Musimy pilnie zrozumieć, że kiedy prosimy naszego Pana, by nam pomógł stać się lepszymi, to chodzi tu o naszą odpowiedzialność i o naszą świadomość wewnętrznej przemiany. To dlatego, że w jakiejś mierze bierzemy nasze ego i kształtujemy je, by być bardziej na sposób Chrystusa. Na ile podejmujemy wysiłek, by przestać narzucać się innym, na ile czynimy bardziej elastycznym nasze postępowanie względem braci, Nie by zgadzać się i uczestniczyć w grzechu, lecz aby uzyskać tę integrację wewnętrzną, która sprawia, że umiemy wspólnie żyć i okazywać miłość braterską sobie nawzajem. W takiej mierze zrozumiemy, że nasz Pan pomaga nam stawać się lepszymi, ale odpowiedzialność jest całkowicie nasza, gdyż to my jesteśmy właścicielami swojego ja i mamy je prowadzić ku dobru, ku braterskiej miłości. Nasz Pan Jezus Chrystus jest obecny w swoim ciele, krwi, duszy i bóstwie w Najświętszej Eucharystii. Lecz czy pojmujemy ten nieskończony cud miłości? Czy jesteśmy przygotowani, by się go nie wyprzeć? Ponieważ Chrystus prosi za nas w każdym czasie, żebyśmy nie upadli. Ewangelia według świętego Łukasza dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa. A za resztę my jesteśmy odpowiedzialni. Ludu Boży, ta wojna pomiędzy dobrem a złem, której nie widzimy oczami ciała, ale która jest obecna, wzywa nas do tego, by nie zatracić swej duszy, trwając w rozproszeniach tego świata i w przywiązaniu do przyjemności. Dlatego potrzebna jest wewnętrzna przemiana, nawrócenie. Nie chodzi o to, by widzieć, kto jest większym katolikiem, lecz żeby być bardziej ludźmi Boga, bardziej ludzkimi, bardziej braterskimi. Jeśli czytaliśmy Stary Testament, będziemy pamiętać, że narody zamieszane w tej chwili w wojnę oraz inne narody, które jeszcze się nie przyłączyły, stały się częścią mnóstwa narodów, które wystąpiły przeciwko planowi Bożemu, sprzeciwiając się w Nowym Testamencie ewangelicznemu orędziu naszego Pana Jezusa Chrystusa, który głosił, jak należy postępować zgodnie z wolą Bożą. To historia zbawienia. Lud Boży przeżywa to, czego doświadczył w przeszłości, rzecz jasna w innej formie. Jesteśmy ludem Bożym, który idzie poprzez czas ziemski, dlatego jesteśmy również częścią historii zbawienia. Zapewnia nas o tym nasz Pan Jezus Chrystus, który zainterweniuje wtedy, gdy tak zdecyduje Jego wola, ponieważ nie pozwoli, by człowiek władzy zniszczył całą resztę ludzkości, ani żeby unicestwił dzieło stworzenia.
To, czego oczekuje od nas Przenajświętsza Trójca, to żebyśmy oddali jej ziemię, którą dała nam w dziedzictwo, i żeby wola Boża spełniła się na ziemi tak, jak spełnia się w niebie. Dlatego Boża interwencja nastąpi w tym pokoleniu, aby nas oczyścić, nie wodą, lecz ogniem. Dlatego ogień Ducha Świętego nas ożywia i sprawi, że będziemy trwać z zapaloną lampą, o ile na to pozwolimy. Bracia, nie ustępujmy i nie bierzmy udziału w pogańskim święcie Halloween, lecz tego dnia wynagradzajmy i pamiętajmy, że nie musimy przyciągać różnych wezwań ciemności, które znajdują się na ziemi. Bądźmy jednością z naszym Panem Jezusem Chrystusem i z naszą Najświętszą Matką i na swoim miejscu bądźmy światłością, by rozświetlała miejsca, w których jest mrok. Amen.